Uważajcie.
Żeby to był pierwszy raz.
Dobre ujęcie.
Powiem wam, chłopaki, że chyba tym zacznę ten film. E, a korzystając z okazji, może byśmy jakieś życzenia dziadkowi złożyli, co?
No. Żeby samochody się nie psuły.
Mam, mam prezent.
Żeby samochody się nie psuły. Żeby się nie odpalały.
Żeby się nie kopały.
Gdyby ktoś miał wątpliwości co do klątwy Terenwizji, to wy już chyba nie macie.
Już widać.
To fajnie, że wam pomogłem, co?
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
To nie będzie typowa relacja z rajdu, bo sami widzicie, że okazja jest dość niezwykła. I zaraz dowiecie się, kim jest ów tajemniczy dziadek, który właśnie tak świętuje swoje siedemdziesiąte urodziny. No i oczywiście kim jest tajemniczy wnuczek, który zorganizował mu tą imprezę z pomocą znajomych i przyjaciół z Full Gas Kaszuby.
No wiesz, nie każdy w wieku siedemdziesięciu lat jest jeszcze czynnym offroadowcem. Yy, no trzeba było jakoś to uczcić, nie?
Dziadek Adaś to myślę, że ikona polskiego offroadu, dlatego że jest, myślę, że najstarszym uczestnikiem w całym offroadzie. Do tego dziadek Adaś nam młodym naprawdę pokazuje, że doświadczenie robi robotę i bardzo często na przykład mnie objeżdża.
No jak nie znamy, jak znamy, no. Legenda tutejsza, nie?
Czy wy w ogóle znacie dziadka, kojarzycie?
Tak, startowaliśmy.
Tak. Startowaliśmy kiedyś z nim, to była nasza konkurencja.
I objechał?
Objechał, bo my, bo my patrolem prędzej.
Objechał nas. Petrolem żeśmy wcześniej jeździli.
Dziadek wie, czym jeździć.
A dziadek jeździł samurajem, także jest samuraj.
Na tej imprezie było ponad siedemdziesiąt samochodów terenowych, ale tak sobie żartowaliśmy, że w sumie można powiedzieć, że był to zlot samurajków, bo tych aut było tutaj naprawdę bardzo dużo w dowolnych konfiguracjach, modyfikacjach, wariacjach.
Witam.
Cześć.
Proszę bardzo, tak jest wciśnięta V osiem.
Czyli da się. A z czego to jest silnik?
Jeep Grand Cherokee pięć dwa benzyna.
I dlaczego Jeep Grand Cherokee stał się trochę samurajem?
Taki był plan na niego. Wszyscy twierdzili, że się nie da, jednak się dało.
Ale chłodnica się już nie zmieściła.
No niestety, no. Zachowując te same gabaryty samuraja od przodu, niestety chłodnica musiała iść do tyłu z racji tego, że zwiększyliśmy mu chłodnicę, bo chłodnica jest od Tuarega pięciolitrowego. Wszyscy zainteresowani od razu, nie?
To jest właśnie aktualny samuraj dziadka, pewnie nie ostatni, ale trzeba przyznać, że to są jego ulubione samochody. Zresztą od samuraja wszystko się zaczęło.
No, zaczęła się historia moja z offroadem. E, kupiłem Samurajka, blaszankę, dwa tysiące trzeci rok w dieslu, mm, która miała auto mi służyć na, na ryby, grzyby, żeby daleko nie chodzić z wędkami, z koszykiem. E, no i chłopaki z Gdyni e, zaprosili mnie do, na taki, taką pojeżdżawkę, taki trial. E, no i na swoje szczęście lub nieszczęście, jak e, wygrałem ten rajd. <laughs> I się zaczęło, się zaraziłem.
Widzę po naklejkach, że trochę przeżył.
No to już i tak są drzwi powymieniane, maska <laughs> powymieniona, także tych naklejek było dużo. E, rajdów nie wiem ile. Z, no, policzyłem tak pobieżnie, też nie, może nie do sztuki, około siedemdziesięciu pucharów. E, przez te dwanaście, e, czternaście lat.
Ja z mojej strony dziadka znam od wielu lat. Cenię za wytrwałość, w tym wieku zwłaszcza, mimo różnych problemów. Dziadek pełen szacun, każdy zazdrości, nie tylko wyników, ale wytrwałości w tej zabawie, że się chce, że się wstaje rano, zbiera cały ten sprzęt, Majdan i leci upalać w różne zakątki Polski yy, na najcięższych rajdach, kurczę, sprzęt.
Że się chce w tym wieku.
Wow, mega, mega, jak dla mnie mega szacunek.
A nic nie korciło, żeby taką zmotką piękną jak tam stoi pojeździć?
To już nie na mój siedemdziesięcioletni kręgosłup, bo to w tych kubłach bez poduszek, bez amortyzacji, to trochę ten kręgosłup Na, się dziwię tym młodym, że tak ryzykują.
Nie.
No,
Ale samuraj też nie słynie z komfortu.
no, no ja mam naprawdę, niech Marcin coś powie, to naprawdę to auto jest jak na samuraja i, i ten wiek trzydziestu czterech lat, bo trzydzieści cztery lata ma ten samochód, naprawdę jest komfortowy.
Specjalnie dał fotel do obszycia, także masz gąbeczkę, nie?
No. Tak.
Możesz sobie usiąść, zobacz.
No, no.
Taki fotel to i w salonie byś miał, nie?
No jednak.
No, dodatkowo, wiesz, na bogerach tu jest zero trzy w oponie, to, to wiesz, to pojedziesz, nie?
No, jest, jest.
To dla dziadka wszystkiego dobrego, dużo zdrówka przede wszystkim. I jak najwięcej jeszcze rajdów, nie? Bo jeszcze dużo przed nim, także liczymy na dziadka.
Z tego co wiem, to ulubiona klasa Adama to była klasa, gdzie nie używało się wyciągarki elektrycznej. I oczywiście, że tutaj podstawowym samochodem jest mniej lub bardziej zmodyfikowany samuraj. Z czego jest?
Samoróbka.
Aha. Wszystko dobrze?
Tak, coś tu szura, tylko nie wiem, czy to klocki się skończyły, czy...
Jak już poznaliśmy dziadka, to teraz najwyższa pora poznać jego rajdowego wnuczka.
Wiele osób myśli, że to jest mój dziadek. No, no nie jest mój dziadek, mógłby być, bo czterdzieści lat różnicy jest między nami, ale spotkaliśmy się, znaczy znaleźliśmy się tam już wcześniej, żeby nie było, ale na jednym rajdzie dziadek przyjechał bez pilota, taka pojeżdżawka była, a ja tam byłem jako kibic, no i, i dziadek tam sobie próbował jeździć, dwie pieczątki mu podpowiedziałem co i jak. No, podpowiedziałem mu co i jak i... I co? I po tym rajdzie dziadek sam napisał, że zaprasza na prawy fotel. No, no i tak się zaczęło, nie?
Tu długo razem?
dwa tysiące szesnasty rok, czyli to będzie osiem lat, nie? W lipcu.
Dobra, jak to jest jeździć z dziadkiem?
Trzeba mieć anielską cierpliwość.
Tak?
<laughs> Nie wiem, czy, czy wprost powiedzieć, ale upartość to jest jedna z głównych cech dziadka. Ale ja chyba jestem bardziej uparty, więc wiesz, jakoś ktoś musi ustąpić zawsze, nie?
Tak? A co wam daje takie wspólne jeżdżenie, tak jakbyś miał odpowiedzieć, co jest w tym takiego fajnego?
Ja kocham offroad. Zawsze chciałem jeździć, dużo jeździć, a dziadek nigdy nie odmawiał, jak mu proponowałem i to nas <laughs> połączyło, nie?
Dawaj, dawaj! Ma metalowe, dawaj! Ada! Sięgnie, nie sięgnie, dobra, dajcie trapy plastikowe, dawaj! Trapy plastikowe do przodu, odłóż telefon! Dawaj! Nałóż mi z tyłu pod koła! Z tyłu pod koło, ja zjadę i się napędzę! Tak właśnie. Tam się imprezy trochę pociskały. Miał być brak rys, a jest...
Urodziny dziadka.
Zabawa. Tak właśnie! O?
E, drzewo!
Jeszcze kawałek. Nie?
Chłopaki, a skąd te trapy macie?
Ze sklepu budowlanego. Ze sklepu budowlanego.
A co to jest w ogóle?
E, to są podkłady do trawy. Do uszczelniania na nasypów skarp. Jako krata.
Sprawdzają się w offroadzie?
Na takim jeszcze tak. Zobaczymy, co pokażę w cięższym offroadzie.
Ile, ile metrów tego macie?
dwanaście trap!
I to była Honda Civic?
Tak, szóstka. Oczywiście. Dziewięćdziesiąty czwarty?
No takiej płaszczyzny trapowej to jeszcze nie widziałem.
Czekaj, stój, stój! Czekaj! Stój, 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 stój.
Myślę, że dziadek już widział wiele na rajdach, ale tutaj tego jeszcze nie widział.
Tego jeszcze nie widział. Nie widział.
Czy ona jest elektryczna?
Ogólnie tak, ale my mamy wywalony silnik. E, to pilot powinien robić, a nie kierowca.
Kierowca.
Ciężko to nawet nazwać samochodem.
Dokładnie.
To w ogóle nie przypomina pojazdu.
To jest coś.
Ale radzi sobie, to jest najważniejsze.
To, je, to jest to coś. To coś.
Siła, ambicja.
Ja powiem wam tak. Niech teraz ktoś spróbuje narzekać, że wirus źle wygląda.
Tak, wirus zapoczątkował zdecydowanie, Jacku, zacząłeś nową historię offroadu. No dobra.
Dobra, panowie, wyciągniecie, nie?
Wyciągniemy! Patrol zawsze
Dawaj
Ja bym, ja bym chciał zapytać, dlaczego zawsze na patrole mówią, że jak patrole wjadą i
pomoże, prawda? Patrol zawsze pomoże.
Dobra, patrol nas pociągnie, będzie szybko.
rozryją, to się nic nie da zrobić, a tu?
Jo? To jest ochrona na wrak.
Ciekawe, co?
Bieżnikowana od boku. Proszę bardzo.
Bo to jest jak ostrym elementem
Michelin, a tutaj pod spodem jest nalewka.
nalewka.
Już tłumacz, tłumacz.
Chodzi o to, że jak ostrym elementem uderzą podczas wyścigu, to nie przetrą tej opony, tylko ten lam.
A bo to jest wrak Race'a?
Tak. No jak widać.
A. Nie no, wraka to absolutnie nie przypomina, nie?
Ja bym go tak nigdy nie nazwał.
Absolutnie.
A propos złomków na rajdzie, to też był oczywiście wirus. Może to nie jest najpiękniejsza zmota, ale trzeba przyznać, że ekipa jest bardzo skuteczna. Jeżeli ktoś się zastanawia dlaczego, to proszę popatrzeć, z jaką prędkością biega tutaj Jacek, który był teraz w roli pilota, jak szybko on tą linę zapina, przepina.
Tylko wyjazdu, nie?
A gdzie jest ta pieczątka?
Tu jest. Tylko tam musimy ją normalnie wziąć.
I właśnie Jacek, który też nie jest już młodzieniaszkiem, jest najlepszym dowodem, kolejnym zresztą, że ten offroad chyba odmładza i naprawdę daje mnóstwo energii, bo biegał po tych bagnach no, z prędkością maratończyka.
Ta próba to taka typowa podmokła łączka z pięknymi szuwarami. No i nie ma drzewek, żeby się czepiać, dlatego tutaj w użycie poszły kotwice. No i to według mnie jest już taka, to już nawet nie jest ciekawostka na dzień dzisiejszy, tylko powoli robi się to standard w naszym offroadzie, że załogi mają po prostu na wyposażeniu kotwice, co tutaj widać było, że jedna zmotka, druga zmotka, dwie kotwice w ruch. No i dzięki temu ten odcinek są w stanie w ogóle pokonać i zaliczyć te punkty.
Adaś, mam nadzieję, że po takiej drodze na imprezę, impreza będzie super.
Co? sto lat życia w błocie, nie? <laughs> Pocycki! <laughs> Błoto konserwuje. Najlepszego dla Adasia. <laughs>
Wszystko było bardzo fajnie tematycznie przygotowane. W ogóle zaskoczony byłem jakością roadbooków. Zostawiłem sobie jeden na pamiątkę, bo były wykonane naprawdę pięknie. Tematycznie i bardzo ciekawie były ponazywane wszystkie O S-y, na których się startowało. Także czuć było, że oczywiście jest to rajd, gdzie się rywalizuje i tak dalej, ale gdzieś w powietrzu wisiała taka przyjacielska atmosfera. Wszyscy chcieli spotkać się z Adamem, przybić piątkę, złożyć mu życzenia.
Jakieś życzenia? Hmm, nie umiem składać życzeń.
Dziadku, obyś ty jeszcze takie następne siedemdziesiąt lat wytrzymał, tym bardziej to będziesz kozak największy.
Dziadek, żyj nam sto lat, żebyś jeszcze paręnaście, parędziesiąt lat z nami jeździł. No i dziękujemy za zaproszenie i mamy nadzieję, że za rok się spotykamy na siedemdziesiątych pierwszych urodzinach dziadka. Trzymaj się, pozdrawiam Łeba.
Co jest fajnego w offroadzie?
E, ludzie. Ludzie to jest podstawa.
Jesteś dla mnie wzorem i inspiracją, ponieważ też bym chciał za te czterdzieści pięć lat, bo tyle nas dzieli. Chciałbym naprawdę za te czterdzieści pięć lat mieć tyle uśmiechu i tyle pasji w sobie.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin dla dziadka od ekipy z Łeby.
Wytrwałości w tym, co robi przez całe życie i co najmniej jeszcze kolejnych siedemdziesięciu lat rajdów, upalania.
Wszystkiego najlepszego, dziadek. Proszę cię, wróć do nas, bo chcę cię jeszcze objechać.
Konkurencja?
Konkurencja, tak, od zawsze.
Objeżdżał?
Objeżdżał, objeżdżał, no. Nie było jeszcze takiego doświadczenia, a teraz bym chciał się spróbować.
Dużo zdrowia, nie poddawaj się.
Wiesz co, życzę każdemu, żeby w jego wieku e, miał taki zapał do życia, do swojego hobby. No takie, wiesz, y, miał tą zajawkę, nie? Nie usiadł w fotel, tylko naprawdę Różne były przygody, bo i ten kręgosłup złamany, w zeszłym roku udar, ale jest, jest dalej zawzięty, nie? Także, także ma chęci, to najważniejsze, nie?
Dużo zdrówka, minimum do setki, żeby dożyć i jeszcze sto rajdów do setki przez te trzydzieści lat, panie dziadku. Dużo zdróweczka.
Ja tak samo, dużo zdrówka, zdrówka i nie spadających pasków.
O.
Jeszcze siedemdziesiąt lat.
Dziadkowi, bo to najważniejsze.
Co?
Dużo zdrowia, bo to najważniejsze.
Tak. Wszystkiego najlepszego, zdrówka, czego byś tylko sobie jeszcze zapragnął.
E, dużo zdrowia i wszystkiego najlepszego.
Żeby nam dziadek żył sto lat. To jeden dzień dłużej i zdrowy przede wszystkim.
Przede wszystkim.
Jeżeli on widzi, co tu dzisiaj się dzieje, to już będą najlepsze życzenia dla niego. <laughs> Tydzień w lesie siedziałem, <laughs> żeby to zrobić.
Niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!